Tak naprawdę stulecie to powinno być spojrzenie w przyszłość. Co nas czeka, gdzie jesteśmy, jakie są zadania. I bardzo chciałbym podziękować wszystkim Państwu, wszystkim pracownikom Inspekcji Sanitarnej za te działania, za to, że dajecie poczucie bezpieczeństwa zdrowotnego obywatelom tego wspaniałego województwa.
Początki funkcjonowania Państwowej Inspekcji Sanitarnej na Warmii i Mazurach sięgają 1945 roku. Wówczas lekarz medycyny, potem doktor nauk medycznych Konrad Zembrzuski zorganizował w Olsztynie Nadzwyczajny Komitet do Spraw Walki z Epidemiami oraz jego oddziały terenowe. Jak zapisano na kartach kroniki, przeważnie na rowerach lub pieszo wędrowali pierwsi sanepidowcy z hydropultami i puszkami z proszkiem DDT oraz maścią przeciwświerzbową po nieznanym jeszcze i niespokojnym terenie, wykonując swą dobrą robotę, tysiące dezynfekcji, odwszawiań, wywiadów epidemicznych, pogadanek o podstawowych zasadach higieny i profilaktyki.
Szczególnie niebezpieczne dla zdrowia publicznego były szerzące się wówczas epidemie chorób zakaźnych. Dur, błonica, czerwonka, cholera, gruźlica, którym sprzyjała migracja ludności, dyslokacja wojsk, zniszczenia infrastruktury sanitarnej kraju, trudności w zaopatrzeniu w żywność.
W 1945 roku przy Wydziałach Zdrowia Wojewódzkiej i Miejskiej Rady Narodowej oraz niektórych radach powiatowych zostały także utworzone kolumny sanitarne. Styczeń 1947 roku przyniósł zorganizowanie w Olsztynie filii Państwowego Zakładu Higieny. Jej organizatorem był lekarz medycyny Władysław Kuzia, późniejszy pierwszy dyrektor Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Olsztynie, a potem pierwszy Państwowy Wojewódzki Inspektor Sanitarny w Olsztynie powołany na to stanowisko w 1954 roku. Pełnił je do końca 1972 roku. Filia Państwowego Zakładu Higieny miała swoją siedzibę w dawnej klinice Gruźlicy Kostnej przy ulicy Okopowej 25 w Olsztynie, gdzie swoją siedzibę miała potem powołana w 1952 roku Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna z działającymi dwoma działami, sanitarnym i epidemiologicznym.
Dzisiaj, żeby zakazić się malarią, trzeba pojechać do Afryki.
W roku 1947, muszę Państwu powiedzieć, wystarczyło pojechać do Mrągowa. 2036 przypadków rodzimej malarii, która dominowała wtedy w okolicach Mrągowa, to był swoisty ewenement.
W 1976 roku Ministerstwo Zdrowia zleciło reorganizację służb sanitarno-epidemiologicznych. Oddział Higieny Komunalnej obok epidemiologicznego obejmował jedne z ważniejszych działań Inspekcji Sanitarnej, ponieważ to on prowadził i prowadzi badania wody.
Głównie jeździło się w teren, przeprowadzało się kontrole, które były wyznaczone na dany dzień i pobieraliśmy tam wodę. Wodę do spożycia. W tej chwili tej wody pobiera się znacznie mniej, przywozimy ją również do laboratorium. Badania, które są wykonywane, to są bardziej rozszerzone niż to, które robiliśmy w tamtych latach 70. i 80. Dzisiaj robimy wszystko w ramach tak zwanego monitoringu. Jest to monitoring przeglądowy i monitoring kontrolny.
Czerwiec 1980 roku to jedna z ważniejszych dat w historii Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Olsztynie. Wówczas rozpoczęto budowę jej nowej siedziby, dziewięciopiętrowego budynku przy ulicy Żołnierskiej, do którego w 1988 roku przeniesiono działalność stacji ze starego budynku przy ulicy Okopowej oraz dwóch dodatkowych budynków z ulic Schreibera i Knosały w Olsztynie. W budynku przy ulicy Żołnierskiej swoją siedzibę do dziś mają olsztyńskie stacje wojewódzka oraz powiatowa. Jednym z pierwszych działających oddziałów w stacji wojewódzkiej był oddział oświaty zdrowotnej.
Pierwszy dział oświaty zdrowotnej został zasiedlony w tym budynku. Były takie pomieszczenia jak pracownia metodyczna, jak pracownia fotograficzna, pracownia plastyczna, pokój, w którym mieściły się filmy, a było ich 120, to były filmy szpulowe na taśmie i to był pokój specjalnie wydzielony, zaciemniony z odpowiednią wentylacją. Jeżeli chodzi o inną działalność, to w ramach oświaty zdrowotnej mieliśmy swój własny samochód z nagłośnieniem i był on używany do nagłośniania akcji, tudzież kiedy były epidemie, czy w mieście, czy w województwie, na terenie województwa, więc jeździliśmy z tym samochodem i zostały nagłaśniane takie ostrzeżenia dla mieszkańców miast i wsi.
Lata 80. przyniosły Inspekcji Sanitarnej wyjątkowe wyzwania. 26 kwietnia 1986 roku to data pamiętna. Wówczas w Czarnobylu, w ówczesnym Związku Radzieckim, a na dzisiejszej Ukrainie, doszło do katastrofy w elektrowni jądrowej. W wyniku przegrzania reaktora doszło do wybuchu wodoru, pożaru oraz emisji substancji promieniotwórczych. Wyemitowana z uszkodzonego reaktora chmura radioaktywna rozprzestrzeniła się po całej Europie. Wówczas pełne ręce roboty miał oddział higieny radiacyjnej.
Od tamtej pory do dnia dzisiejszego oceniamy skażenie środowiska, tego co spożywamy, jako skażenie po Czarnobylu. Cała nasza praca skierowana była na oznaczeniu całkowitej radioaktywności zawartej w mleku, w produktach spożywczych, w mięsie, jak i również ocena pewnych pierwiastków krótkożyjących, między innymi jod.
Kolejnym bardzo trudnym wyzwaniem Inspekcji Sanitarnej na Warmii i Mazurach był koniec lat 80. i początek 90. Wówczas w Polsce odkryto pierwsze zakażenia wirusem HIV. 1 września 1990 roku otwarto w laboratorium Wojewódzkiej Stacji Sanepidu pracownię HIV.
Pierwszym takim badaniem, gdzie wykryłyśmy wirusa HIV, to był wynik 16 lutego 1991 roku. To taka pamiętna data, bo było jednak to przeżycie. Później żeśmy już się przyzwyczaiły do wyników dodatnich. I chociaż za każdym razem nie była to prosta sprawa, bo jednak ten wynik trzeba było z pacjentem omówić. Nie omawiałyśmy bezpośrednio my, robił to później już takie spotkanie z rodziną i z pacjentem właściwie pan doktor Piesiak.
Przystąpienie Polski do Unii Europejskiej 1 maja 2004 roku było kolejnym wyzwaniem dla służb Inspekcji Sanitarnej. Jednym z oddziałów, który musiał dostosować się do nowych wymogów, był oddział higieny pracy.
Pierwsze ponad 20 w sumie lat zajmowałam się nadzorem nad zakładami pracy. Przeprowadzałam bieżące kontrole i jeżeli chodzi o zmianę, tych przepisów było niewiele. Po wejściu Polski do Unii Europejskiej doszły dodatkowe zadania, chociażby zadania dotyczące nadzoru nad szkodliwymi czynnikami biologicznymi, szereg aktów prawnych dotyczących substancji chemicznych i ich mieszanin. No i te dopalacze. To rzeczywiście w tej chwili zakres, jakim zajmuje się higiena pracy.
W strukturach unijnych Inspekcja Sanitarna przez kolejne 10 lat rozwija i unowocześnia swoje możliwości, dzięki czemu jeszcze lepiej dba o wysoki poziom bezpieczeństwa zdrowotnego w Polsce.
To jest to, że każdego dnia każdy mieszkaniec ziemi warmińsko-mazurskiej może się czuć bezpieczny. Nawet sobie z tego nie zdaje sprawy, że pijąc wodę, pije ją zdrową, dlatego że jest inspekcja sanitarna. Może bezpiecznie zjeść śniadanie, może bezpiecznie pójść do szkoły, może bezpiecznie pójść do pracy. Tak, to wszystko inspekcja sanitarna. Pewnie nie wszyscy sobie z tego zdają sprawę, że już rodząc się mamy do czynienia z inspekcją sanitarną, także kiedy nasze życie się kończy, także mamy do czynienia często z inspekcją sanitarną. My w tej chwili obchodzimy stulecie służb sanitarnych w Polsce. Mamy 16 tysięcy pracowników, którzy dbają o nasze bezpieczeństwo. Inspekcja to profesjonaliści, inspekcja to umiejętność wchłonięcia Bieżącej nauki, to umiejętność także interwencji. Inspekcja sanitarna to nie tylko karanie tych, którzy nie spełniają kryteriów sanitarnych, ale przede wszystkim edukacja i taką chcielibyśmy być.
Staramy się w wojewódzkiej stacji podejmować bardzo wielokierunkowe działania, mające przede wszystkim na celu dotrzeć do jak najszerszego ogółu społeczeństwa. Dlatego też chociażby nagrywanie programów telewizyjnych, czy szerzenie informacji przez media społecznościowe na dostępnych stronach i prowadzenie konsekwentnie działań edukacyjnych polegających na spotykaniu się chociażby z dziećmi, młodzieżą, czy też osobami z różnych grup zawodowych powodują to, że mamy nadzieję, że te działania przyniosą kiedyś efekt, no i społeczeństwo na Warmii i Mazurach będzie zdrowe.
Współczesna Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Olsztynie to instytucja, w której funkcjonuje 8 oddziałów oraz laboratoria. Na Warmii i Mazurach działa też 19 powiatowych stacji sanitarno-epidemiologicznych.
My kiedyś nie mówiliśmy o grypie świńskiej, ptasiej. Dzisiaj jest to, że tak powiem, standard. Pojawiły się nowe zagrożenia, na przykład gorączka Ebola. Dzisiaj mamy techniczne możliwości do wykonywania tych badań, aczkolwiek warunki bezpieczeństwa nie pozwalają nam na taką analizę. To jest kwestia pojawienia się różnego rodzaju zanieczyszczeń w żywności, których do tej pory nie było. My dzisiaj mówimy o ogromnym skażeniu antybiotykami, hormonami. My mówimy o pestycydach, których liczba identyfikowanych dramatycznie rośnie, bo my dzisiaj identyfikujemy około 300 związków chemicznych w pospolitej żywności. Ta sytuacja jest dynamiczna w sensie identyfikacji zagrożeń i te zmiany postępują ewolucyjnie. Tak jak wspomniałem, sama diagnostyka staje się coraz bardziej wyszukana i wysublimowana. Dzisiaj, opierając się na doniesieniach naukowych i pracach naukowych z różnych źródeł na świecie, my również dzięki tym źródłom wiemy, czego szukać i w jaki sposób próbować eliminować tego typu zagrożenia.
Badania naukowe, diagnostyczne, nadzór i kontrola, profilaktyka i oświata zdrowotna to współczesny, bardzo szeroki zakres działań Państwowej Inspekcji Sanitarnej.